Jestem Harinio X D. Dzisiaj to jest mój pierwszy filmik na YouTubie. Nie wiem, jak to się tak bardziej, tak dokładniej robi, ale no dobra, <laughs> nauczymy się razem. Dzisiaj będę się chciał nau- dzisiaj będę się chciał ja nauczyć, myślę, że wy też, robić miniaturki. Wchodzimy na taką fajną aplikację, tylko niech mi się to najpierw załaduje. Dobra, ona się nazywa PixelLab. Dobra, nie umiem czytać, ale nieważne. <laughs> Dobra, tu możemy sobie robić własne miniaturki. No to nie jest taka aplikacja na przykład jak na przykład inni youtuberzy mają takie fajne miniaturki. Nie, to jest taka początkowa aplikacja. Ok. To zapisujemy sobie tutaj, bo, to jest, bo mi się tutaj już to zepsuło. I, wpis, i wpisujemy tutaj swoją nazwę. Ja sobie zapiszę taką, jaką ja mam. Na przykład wy też możecie na przykład napisać taką wy chcecie. To sobie zapisuję. Harinio X D. I tu mamy ten. Tu możemy sobie styl jakiś wybrać. Mamy tutaj różne do wyboru. Mi się to na przykład podoba. Wam się mogą wybierać zupełnie inne. O Boże, ja tu już zepsułem. Dobra. Wybierzmy sobie najlepsze, co tu może być. O, wybierzmy sobie taką. Tak, ta może być nawet spoko. To wpisujemy sobie tutaj. Przepraszam was za to, że nie, nie umiem w ogóle ten, ale dopiero pierwsza zacząłem tą aplikację. Harinio X D. Ok. Jak tu mamy zapisane Harinio, to tu sobie napiszmy coś takiego. Jestem normalnie bardzo kreatywny. Nie no, wcale nie jestem kreatywny, ale nieważne. Wpisujemy tutaj se. Zostaw. Zostaw poniżej suba i łap, łapkę w górę. Łapkę w górę. No i to, dobra. I to na razie tak. Zapisujemy. Dobra, najpierw to trzeba tutaj trochę tak, trochę to tak jakby, no trochę tak to, o Boże. Ob... Boże święty, jaki ja jestem normalnie przygłup. Dobra. Do czego tutaj trzeba normalnie mieć precyzję, bo ja jak, jak ja już precyzją zrobię. Boże święty. Dobra, ja jestem totalnym przygłupem, nie umiem w ogóle tego. Okej, ty, to się może... O nie. O, już się coś dzieje, już się coś dzieje.
Tylko widzicie, bo tu jest ten problem taki z tym. O, właśnie. Teraz, teraz się udało. Tutaj nasze Harinio. Okej. Zostaw suba i łapkę w górę. Tutaj trochę to bardziej tak dajmy to. To tak trochę bardziej powiększmy. Boże. Tu są niestety tu są takie błędy trochę. Czy nie, że chcę narzekać na tą aplikację, ona jest spoko, nie? Ale no. Widzicie, nie chcę tu się ten w ogóle to tak powiększać. Dobra, nieważne. Boże święty, proszę was, nie krytykujcie mnie, ja dopiero się uczę na tej aplikacji. Dobra, no to zapisujemy tutaj. Tu możemy sobie wybrać na przykład, czy chcemy mieć, czy chcemy mieć takie cienie. Ja na przykład nie chcę mieć. Jak wy chcecie, to możecie mieć, ja nie chcę. Tutaj takie, no, tu jest to, żeby te kontury takie były. Tu możemy w trzy D zrobić i wam polecam to też w trzy D mega zrobić, bo to tak, no, mega wygląda ładnie, nie tak, nie tak całe. O, właściwie na przykład tak. Tu takie shadow. Dobra, to tak serio pasuje. Dobra. I tu już jest. Teraz tylko tutaj zróbmy to. Dobra, tutaj ten, dobra, to jest to, to nie chcemy. O, tutaj tak samo możemy. Bo się, bo jestem serio słaby, ale się uczę. Znaczy, jak wy chcecie się uczyć razem ze mną, to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Tak jak tutaj fajnie piszę. Jak nie, bo jak nie zostawicie, to się nie nauczymy razem, bo, bo nie będziecie mieli powiadomienia. Dobra. Tutaj teraz mamy i możemy sobie tu tak ładnie, to tak ładnie tutaj to zrobić. Kratkę. O Boże, jak to teraz brzydko wygląda, ja tego nie chcę. Dobra, nie wiem. I zapisujemy sobie ten, e, specjalną, ten, ile chcemy mieć na przykład, no bo my chcemy mieć e, ten, my chcemy mieć specjalnie, no jakby zrobić tło, a nie miniaturkę. Miniaturkę zrobię w następnym odcinku, tylko że ja zgubiłem kartkę, a nie, dobrze mam. To zapisujemy tak. Tylko mi się tutaj to zrobi. dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. tysiąc sto pięćdziesiąt dwa i ok, zapisujemy. Teraz tutaj trzeba to znowu tak ulepszyć, po prostu poprawić. Tylko dojdę do pokoju, bo ja muszę chodzić z pokoju do pokoju, jak się poświęcam normalnie na mój pierwszy film. Łohoho. Dobra, tutaj to trzeba, dobra, tu to trzeba, tutaj to dajmy trochę tak.
Nie, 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 nie. Nie. Dobra, korona, ty idź tam. Może zrobimy bez tej korony, nie wiem, mi się ona nie widzi tu w ogóle. Obiekt, dobra. Nie wiem, ja w ogóle nie umiem robić e, tych, ale się razem będę myśleć, że się razem jak będziemy robić, to się nauczymy. Dobra. Tutaj tak, ładnie. Tutaj mamy... O, właśnie to jest ten filtr. Czy chcemy mieć tak? Uuu, ładne. Dobra, to tutaj to jest takie ładne. Ładne ten, dobra. Blur. Jak, jaki kolor wybieramy? Może taki, bo tam widać te takie fajne białe. No ładnie, kreatywność, pierwsza klasa. To ja sam nie wiem, co to jest, to dajmy się na sto. Jak wiecie, znaczy na przykład na tej aplikacji to możecie ten, nie mówić. O właśnie, to jest to. Tutaj pyk. Tutaj żebyś był. No właśnie. Nie, my tu nie chcemy, my tu chcemy, żeby to tak ładnie wyglądało. Wiem, na razie ta miniaturka wygląda do dupy. Ale... Ale spokojnie. Dobra, uznajmy, że, że to tak w, tak w miarę to tak ładnie wygląda. Tutaj pyk. No, żeby tutaj była choćby taka podłoga, ale... Pyk. No i no nie wiem, no i na razie to tak ładnie tutaj to się prezentuje. To by tutaj dalej jeszcze wymyślić. O, na przykład dajmy tutaj coś takiego. Coś takiego, nie wiem, ja nie umiem robić miniaturek, ale... No, z czasem się nauczymy. Z czasem ja się czegoś nauczę, nie wiem. Tutaj pyk. Okej, zapisz. Czekaj tu, pyk, pyk. Dobra, kolejna linia. Nie wiem, ja zawsze jak na przykład w szkole robiłem coś takiego, to ja też zawsze musiałem mieć tę linię, żeby mi to pokazywało, że to jestem ja. Okej, no nie zapisujemy. Tutaj na przykład, nie wiem, te moje główne zdjęcie z awataru, nie wiem, tu chyba nie będzie wyglądać. Co to jest? U, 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 u. Nie no dobra, powaga Haris, z tego się nie śmieję. Jestem normalnie taki poważny, że nie wiem. Dobra. No i na razie to tyle. Co by tutaj jeszcze dodać? No tutaj wszystko mamy.
Oki, okidoki. No dobra, i to na razie tyle. Jak chcemy ten zapisać, to po prostu klikamy, o bo dobra, jeszcze nie. Ja tu się jeszcze to chcę tutaj poprawić. Okej, Harinio. Tutaj. I tutaj, pyk. I pyk, to jest jakby co, to jest taka podstawowa ta miniaturka, nie? Żeby... No jak na pierwszy raz to możemy zrobić tu i tu na przykład fajnie by było, nie wiem. Możemy wkleić sobie takie zdjęcie na przykład. Yy, galeria. Nie. To miałem tą B, bo znaczy Jezu, Jackie trafiłem na przykład w Brawla. Jak będziecie chcieli, to łapka w górę, nie? To chętnie zrobię. Tu, mo tu możemy sobie wybrać jakieś dowolne zdjęcie, ja wam na przykład pokażę. Tu zapisujemy tak. Ty, abyśmy to zrobili tak na cały ten? Dobra. Dobra, nie wiem, może się tu uda. Yy, tak, jak to się uda, nie, to będę normalnie prosem. Nowy tekst. Iiii! A, dobra, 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 nie komentuję. Haris jest serio dobry. I tu po prostu możemy wkleić z tego tam, nie? Na przykład jak chcemy. Dobra, no na razie nie wiem, taka taka podstawowa ta miniaturka. Ja nie wiem, ja nie uważam, że, że jestem jakiś plastyczny, ale <laughs> plastyczny, chyba toksyczny. No toksyczny też chyba nie jestem, nie wiem. No dobra, pierwsza miniaturka jest taka, nie wiem, jak się wam podoba, to, to, to możecie zostawić łapkę w górę, nie? Ja nie zmuszam, ale fajnie by było. Dobra, no to zapisujemy. Nie, dobra, tutaj zapisujemy. Save as project. Zapisujemy się. Supi miniaturka. Nie, nie miniaturka, to jest tło. Supi tło. Supi tło na ycy. No i jest zapisane. Save done. Tu musi, o Boże, reklama. Bo nie wiem, ja się, ja się może nauczę wyci wycinać. To zrobię to mój pierwszy film, to jak uda mi się wytnąć, to też będę ten. Już mogę. Tutaj tu mamy pyk.
O, w galerii. Pyk. Boże święty, tych reklam tutaj jest... Ja nie mam nadzieję, że na tym nie zarobię. Dobra. No i okej. Zapisaliśmy, możemy wyjść z tej aplikacji. Zobaczyć jeszcze, czy ona jest aby na pewno w galerii. Tak, jest. Nasza piękna miniaturka. Ja się będę z czasem też uczył miniaturki. Jak się Wam spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę. A, jeśli będziecie chcieli Brawl Stars albo jakieś inne gry, to możecie no, napisać w komentarzu, ja poczytam, poprzypinam serduszka. To trzymajcie się, na razie, cześć!